Cześć wszystkim, dzisiaj robimy porównanie reprezentacji Polski oraz reprezentacji Japonii. Zrobię tak naprawdę zestawienie naszego przeciwnika, który się pojawi na mundialu praktycznie w ostatnim meczu fazy grupowej, bo miejmy nadzieję, że Polacy wyjdą z grupy. No właśnie, jakim tak naprawdę Japonia jest przeciwnikiem, jakich ma zawodników, bo na dobrą sprawę jest to przeciwnik tutaj mało znany, tak, dla nas kibiców w Polsce. Dzisiaj przedstawię tego przeciwnika, tą drużynę oraz zrobimy takie zestawienie, tak naprawdę porównamy reprezentację Japonii oraz reprezentację Polski. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, zacznijmy może od tej selekcjonera, od tego po prostu, że selekcjonerem w Polsce jest Adam Nawałka, natomiast jeśli chodzi o Japonię, to tam selekcjonerem jest Akira Nishino. I jest to selekcjoner, który w Japonii jest od niedawna, bo bodajże od kwietnia po prostu 2018 roku, natomiast nasz selekcjoner jest od 2013 roku, czyli widzimy po prostu, że nasz selekcjoner ma większe tutaj doświadczenie, dłużej pracuje praktycznie z tą drużyną. Następnie tak, jeśli chodzi o kolejne zestawienie, to jak najwyżej tutaj reprezentacja Japonii doszła tak podczas tych mistrzostw świata, no to najwyżej znalazła się podczas mistrzostw świata w 1/8 finału. Natomiast reprezentacja Polski w przeciągu całej historii zajęliśmy praktycznie trzecie miejsce, tak, trzecie miejsce, czyli zdecydowanie po prostu jeśli chodzi tutaj o mistrzostwa świata, no to byliśmy wyżej, tak, w tej drabince, w tym rankingu. Następnie tak, zobaczmy sobie też jeszcze tutaj o mecze, które po prostu grały te dwa kraje ze sobą, czyli Polska i Polska po prostu i Japonia. Ostatnio taki mecz miał miejsce dokładnie 27 marca 2002 roku i wtedy Japonia zwyciężyła 2-0 nad Polską. Tak to właśnie wyglądało. Wiadomo, że tutaj jeśli chodzi o reprezentację Polski, to największą gwiazdą jest tutaj Robert Lewandowski. Natomiast w przypadku tutaj reprezentacji Japonii taką największą gwiazdą, no tych gwiazd jest wiele, tak, ale mówi się, że jest to właśnie Kagawa, tak, piłkarz, który występuje w Europie. I wartość Kagawy wynosi 12 milionów euro, tak, według Transfermarkt. Natomiast Robert Lewandowski, jego wartość wynosi między 90 a 100 milionów euro. Natomiast ciekawe tak naprawdę jest tutaj Ciekawe tak naprawdę jest zestawienie, jeśli chodzi o FIFA. Tu jest duża tak naprawdę różnica, dysproporcja, bo według rankingu FIFA Polska zajmuje 8. miejsce, natomiast Japonia zajmuje 61. miejsce. Czyli teoretycznie, gdyby patrzeć tutaj według rankingów, to powinniśmy pokonać, tak, reprezentację Japonii. No ale rankingi rankingami, a wiadomo, że życie po prostu toczy się swoim torem, tak, piłka nożna jest nieprzewidywalna. I teraz tak, jeśli chodzi o zawodników, którzy w tych reprezentacjach mają najwięcej meczy, to u nas jest to Kuba Błaszczykowski w Polsce, jest to praktycznie 100 meczy, natomiast tutaj w reprezentacji Japonii jest to Okazaki i ten zawodnik ma 112 meczy na swoim koncie, tak? Ma 112 meczy na swoim koncie. Jeśli chodzi o najmłodszych po prostu zawodników w tych reprezentacjach, to u nas jest to Dawid Kownacki, który ma 21 lat, występuje w Serie A. Natomiast w Japonii jest to Nakamura. No nie ma co się oszukiwać, że jakby Japonia nie ma tutaj jakichś wielkich gwiazd, wielkich nazwisk. Oczywiście pewne nazwiska się pojawiają, tak? Ale chociażby ta różnica tutaj jest za najlepszego zawodnika Kagawa, który jest warty 12 milionów euro, a Robert Lewandowski, który jest warty 100 milionów euro, no to już też, no wartość zawodnika też jest na podstawie po prostu jego umiejętności, przydatności dla drużyny, ale mimo wszystko jest to groźny tak naprawdę przeciwnik, tak, niebezpieczny, więc tutaj nie ma co go tak naprawdę lekceważyć. Ciekawe też jest zestawienie tutaj, jeśli chodzi o najwyższe zwycięstwa tych poszczególnych reprezentacji. Polska najwyższy wynik, jaki uzyskała w meczu z innym państwem, to jest 10-0 San Marino, tyle pokonaliśmy San Marino. Natomiast jeśli chodzi o Japonię, to Japonia pokonała 15-0 Filipiny, tak, 15-0 Filipiny. Jeśli chodzi o porównanie tak naprawdę tych dwóch krajów pod względem wielkości, tak, to Japonia ma ponad 126,5 miliona ludzi, natomiast Polska 38,5 milionów ludzi, tak. Natomiast no, widać, że pomimo tego, że Japonia praktycznie tutaj jest od nas 3 razy większa, no to nie ma tutaj jakiegoś bogactwa tych piłkarzy, tak, nie ma tutaj jakichś wybitnych piłkarzy, którzy by mogli zawojować Ligę Europejską. No i teraz, jeśli chodzi o zawodników, to jest myślę też ciekawa statystyka. Zawodnicy, którzy w reprezentacji Japonii grają w ligach zagranicznych, no to w Japonii jest tych piłkarzy 15, a w Polsce jest tych piłkarzy 19, tak, 19. No i teraz jeśli chodzi o tutaj o po prostu o liczbę bramek tak naprawdę, który z piłkarzy strzelił najwięcej bramek dla reprezentacji Japonii, to jest to Okazaki, on strzelił 50 bramek, natomiast Robert Lewandowski u nas strzelił praktycznie 56 tutaj bramek. Także tak to właśnie wszystko wygląda. Duża jest różnica, jeśli chodzi o wartość tych reprezentacji, ponieważ Japonia, wartość tej reprezentacji wynosi około 75 milionów euro, a wartość polskiej reprezentacji wynosi 280 milionów euro. No trzeba pamiętać, że jest to tak naprawdę wartość jeszcze przed mundialem, bo wiadomo, że po mundialu ta wartość może albo wzrosnąć, albo zmaleć, tak? Może ona wzrosnąć, albo też po prostu zmaleć. No i też tutaj Polska ma większe doświadczenie, jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata, ponieważ 8 razy występowaliśmy na Mistrzostwa Świata, natomiast Japonia wystąpiła 6 razy dotychczas. Polska brała udział 18 razy w eliminacjach Mistrzostw Świata, natomiast Japonia 14 razy, tak? 14 razy. Także tak się właśnie plasuje ta statystyka. Myślę, że one są po prostu bardzo ciekawa tak naprawdę. No i teraz jeśli chodzi o przeciwników, najczęściej Japonia gra z Australią, natomiast my najczęściej graliśmy z Węgrami, tak? Czyli jeżeli byśmy chcieli dopasować tutaj tak naprawdę taką drużynę, która po prostu może tak naprawdę znać ten futbol japoński, to musiałaby to być Australia. Na mecz z Japonią zagramy na stadionie w Wołgogradzie. Ten stadion jest dosyć mały, bo pomieści tylko 45 tysięcy kibiców, a wiadomo, że bardzo dużo ludzi po prostu przyjedzie tak z Polski, bardzo dużo będzie Polonii, także ludzi, którzy mieszkają w Rosji, przyjadą praktycznie na ten mecz. Będą dopingować tutaj reprezentację Polski, tak? Także tak to właśnie wygląda, jeśli chodzi o to statystyki, jeśli chodzi o porównanie tych dwóch drużyn. Jeśli chodzi o najstarszego zawodnika, to w Japonii jest to Kawashima. Jest to piłkarz, który ma 35 lat, natomiast u nas jest to piłkarz Peszko, wszystkim dobrze znany, 33 lata. No aczkolwiek tutaj Peszko wiadomo, że już nie występował jakby od pierwszej do ostatniej minuty i raczej nie ma co się tutaj łudzić, że będzie Peszko występował przez 90 minut. Raczej Peszko będzie takim jokerem, tak? Będzie miał praktycznie wchodzić na 10, na 15 minut, spełniać tutaj założenia taktyczne. Natomiast no, widzimy, że w Japonii są jeszcze starsi zawodnicy, natomiast tutaj właśnie Peszko ma 33 lata, tak? 33 lata. Także tak to właśnie wygląda po prostu, jeśli chodzi o tych piłkarzy. No dla mnie tak naprawdę kluczowa może być tutaj zestawienie według tego FIFA, tak? Ranking, tak? 61. miejsce, a jednak Polska 8. miejsce, no to jest ogromna przepaść, przecież ten ranking też nie powstaje na podstawie przypadkowych tak naprawdę założeń, tylko jest to cała praktycznie tabela, wyniki reprezentacji, także no jest to ogromna praktycznie przepaść, no ale wiemy, że piłka nożna lubi splatać praktycznie figle tutaj i możemy po prostu przegrać, tak, pomimo tego, że jest duża różnica, tak, że jest duża różnica, jeśli chodzi o reprezentację.
Z tego, co po prostu na razie Japonia występowała na Mistrzostwach Świata, to widać, że jest świetnie przygotowana, kondycyjnie są świetnie zmotywowani, natomiast u nas praktycznie w reprezentacji Polski dużo zawodników wypadło, tych podstawowych, wszystko się po prostu pozmieniało, więc zobaczymy, czy rzeczywiście tutaj piłkarze reprezentacji Polski dadzą sobie radę po prostu z Japonią, tak, która może być silnym, bardzo silnym i nieprzyjemnym przeciwnikiem dla Polski. Napiszcie w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, jaki typujecie wynik tego meczu. No ciężko jest tak naprawdę powiedzieć, tak, w jakim nastawieniu tutaj będą piłkarze z Japonii. Być może rzeczywiście zwyciężymy. A według mnie najgorszy scenariusz by był taki, że będzie po prostu remis, tak? No, jednak ja bym dalej obstawiał na zwycięstwo Polski, tak? Teoretycznie, gdy się zestawi tak te dwie drużyny pod względem statystyk, Polska wygląda lepiej, ale to mówię, to jest założenie tak naprawdę teoretyczne, to jest założenie na papierze, jak będzie w praktyce, to zobaczymy. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!